Obraz o tytule Modlitwa Anny Alicji Trochim, wykonany w technice olejnej na płótnie o wymiarach sto na sto centymetrów, powstał w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Na środku kompozycji dominuje trójkąt, wyraźna geometryczna forma wpisana w kwadrat płótna. Jego kontury rozświetlają się barwami tęczy, od żółci i zieleni, przez błękity i fiolety aż po ognistą czerwień. Wnętrze trójkąta wypełniają głębsze tony, kobaltowe, granatowe, przechodzące w ciemny błękit, jakby całość skupiała w sobie wewnętrzną ciszę i gęstość. Tło obrazu to promieniście rozchodzące się pola barw. Górna część pulsuje czerwienią i oranżem, przywodzącą na myśl żar ognia i energię duchowego uniesienia. Dolna część rozjaśnia się zielenią i seledynem, które wnoszą spokój i ukojenie. Całość układa się w harmonijną gradację, od ognia ku chłodowi, od ziemi ku niebu. Promieniste pociągnięcia farby nadają obrazowi rytm, przypominający rozchodzące się fale dźwięku albo światła. Można odnieść wrażenie, że cała kompozycja oddycha, że barwy biją jak serce, wzmacniając poczucie sacrum. Tytuł Modlitwa doskonale oddaje atmosferę dzieła. Obraz nie przedstawia konkretnej sceny, lecz doświadczenie wewnętrzne, skupienie, wyciszenie, otwarcie ku światłu. To wizja, w której geometryczny porządek i rozedrgane światło spotykają się, by stworzyć przestrzeń kontemplacji i ciszy.